Cześć, w dzisiejszym filmie powiem Wam, co działo się w ostatnim tygodniu w hodowli. Ujawnię tutaj płeć młodych, bo wczoraj też sobie sprawdziłem ich wagę. Tych i tych, tego jednego i tych na dole. Też wczoraj zaszczepiłem sobie króliki, praktycznie wszystkie, zostały tylko młode i ten samczyk wielki jasnosrebrzysty. Ale taką informacją, myślę, wyjątkową w przeciągu ostatniego czasu jest to, że udało się sprzedać samiczkę, jedną z tych dwóch, więc została tylko jedna i ta samiczka została zaszczepiona. Tam na szczęście udało się tak, że samiczka została sprzedana rano, ja szczepiłem dopiero po południu, więc tamta samiczka nie została zaszczepiona i wszystkie króliki mi się udało zaszczepić, bo tak jeden by został z dorosłych niezaszczepiony, poza tym samcem jeszcze. Tego samca nie szczepiłem, ponieważ tak jak mówiłem, ja go chcę sprzedać, jeśli się go nie uda sprzedać, no to prawdopodobnie będzie przeznaczony na mięso. Co do tej samiczki i do tych samiczek, to tak wszystkie zostały zaszczepione, więc za tydzień, myślę, już zacznę dopuszczanie. Jeśli, no chyba, że coś jeszcze się uda sprzedać, ale te samiczki raczej dwie zostaną do dalszej hodowli, a tam zobaczymy, co z nią będzie. I co do tych samiczek, to myślę, że tyle. Dobrze, że tą jedną się udało sprzedać. Mogę ujawnić, myślę, cenę 80 zł, więc myślę, że cena niezła. Więc jakieś tam <laughs> znowu pieniądze na nowe nabytki, tak? Na nowe nabytki część kosztów pokryję. Myślę, że też zrobię sobie film o podsumowaniu tego roku, połączony z planami na przyszły rok i tam powiem wam mniej więcej, jak to wyszło finansowo. Nie jestem w stanie niestety tego powiedzieć dokładnie, to będzie na oko, bo nie pamiętam, znaczy po prostu znam wszystkie wydatki, a niestety nie pamiętam z początku roku. Z tego, za ile na królikach tak jakby zarobiłem, więc no niestety nie będzie to dokładne, ja to będę liczył tak plus minus. Dobrze, czyli co do tych samiczek, tak jak mówię, za tydzień samca jeszcze nie ma. Jeszcze nie ma, ale na kolejnym filmie już będzie. Dobra, tutaj teraz przejdziemy do młodych. I tak, tu to jedno młode, które jest z 11 listopada, czyli jakieś 5 tygodni ma aktualnie. Niecałe 5 tygodni, 4,5 tygodnia. Dokładnie. To młode ma kilogram wagi i jest to samczyk, więc on sobie tutaj będzie jeszcze przez 4 tygodnie z samicą siedział do 11, do gdzieś tak 10-11 stycznia. Tak, 10-11 stycznia jakoś tak. Tak to wyjdzie, po czym samica zostanie znowu dopuszczona, bo no, po niej nie ma <laughs> aktualnie żadnego śladu, że ma młode. A nie chcę też, żeby mi zaczęła tyć.
Więc tak to młode wygląda. Myślę, że kilogram na 4 tygodnie to jest dosyć dobra, dobra waga. W ogóle ta samica, którą sprzedałem, ja sobie ją zważyłem przed sprzedażą i ważyła aż 7 kg. Dla mnie to było ponad 7 kg. Dla mnie to była jakaś niesamowita waga. Wiadomo, ona była troszkę przytuczona, ale mimo wszystko ta samica ma 4,5 kg, samiec ma 5 kg chyba delikatnie z czymś, więc no to jest waga naprawdę, <laughs> naprawdę niesamowita pod względem, patrząc na rodziców. No i dobra, co do tego młodego, no to niech fajnie rośnie i idziemy sobie dalej. Nawet tutaj mówiłem, że 11, może nawet będzie trochę dłużej z samicą, gdzieś tak tydzień od dopuszczenia samicy, bo po prostu nie chcę, żeby zostało tak samo też za wcześnie. Dobra, idziemy dalej. Tutaj mamy tą samiczkę z młodymi. O, tutaj tą samiczkę i tam są młode z tyłu. I tak, tutaj jest samczyk i samiczka. Samczyk to jest to młode biało-czarne. Samiczka jest ciemna. I ich waga to jest samczyk kilo 30, samiczka kilo 40. Więc też myślę niezła waga. One mają aktualnie 6 tygodni, więc myślę, że też fajnie sobie rosną i zobaczymy, jak będą rosły dalej. One tak samo z samicą będą siedzieć do drugiego miesiąca, czyli jeszcze 2 tygodnie gdzieś tak po świętach zostaną odsadzona zostanie samica od nich i zostanie... O, wystraszyły się. I zostanie po prostu, zostaną w tej klatce i zostaną wystawione na sprzedaż, bo z tych królików nic nie zostanie. Nie wiem, czy one się tak wystraszyły. No, będą jeszcze musiały dostać jeść, jak widzicie, wszystko puste. I tam tylko zostało odchodów, jest trochę znowu w karmidle, no ale na to nic nie poradzę. Codziennie po prostu wyczyszczę do zera i jest tam sucho. I co do samiczki, no to też zostanie dopuszczona dosyć szybko po odsadzeniu. Myślę, że tak tydzień przerwy dostanie. Nie więcej, bo nie widzę potrzeby, żeby dostawała więcej czasu. Więc też, czyli 2 tygodnie za 3 tygodnie. No w sumie zaraz wam powiem, jak to dokładnie planuję czas tego dopuszczania, więc zaraz do tego przejdziemy. Dobra, tutaj u góry mamy samiczkę też, ona też, wszystkie zresztą, jak mówiłem, zostały zaszczepione. I tak, co do terminów dopuszczania, to tak, ta samiczka Zostanie dopuszczona za tydzień i mam nadzieję, że uda się ją dopuścić. Ta samiczka zostanie dopuszczona za tydzień i ta, którą pokazywałem na początku, czyli ta. Później zostaną dopuszczone te samiczki. Prawdopodobnie jedna właśnie do barana francuskiego, a druga do samca wielkiego jasnosrebrzystego. I tak te cztery dopuszczenia. No i później, tak jak mówiłem, ta samiczka za 3 tygodnie. Jeśli dobrze liczę, tak, za 3 tygodnie zgodnie z planem. Więc 5 samic mam nadzieję dopuścić. W tym no ta samica jest najmniej pewna. Znaczy, no wiadomo, z nią mogą być problemy, bo już są problemy. <clears throat> Już jakiś czas są problemy, więc tu może być ciężko, ale no zobaczymy. Jak się nie uda, no to tak jak już mówiłem i na live'ach, i chyba na filmie też. Na live zresztą serdecznie zapraszam. Są co poniedziałek o godzinie 19:30 mniej więcej, albo 20:00. I tam sobie rozmawiamy trochę o królikach. I to z tą samiczką mogą być problemy. Ale tak jak na live'ach i na filmie mówiłem, jeśli będą z nią problemy, no to ona po prostu zostanie no na emeryturę pójdzie. Samczyka będę pewnie chciał sprzedać, a sprowadzę sobie po prostu już z rodowodem wielkie jasnosrebrzyste, ale to jest dopiero plan na wiosnę. W zimie tego na pewno nie będę chciał zrobić, szczególnie że sporo tych dopuszczeń teraz planuję, szczególnie że jeszcze też tutaj zapomniałem dodać, że jeśli uda mi się też sprowadzić samiczkę w miarę okej wieku barana francuskiego, a taki mam plan też za jakiś tydzień sprowadzić, znaczy za tydzień na samca, a jak się uda, to też samiczkę. Jeśli nie, to samiczkę dopiero w tym okresie między świętami a Nowym Rokiem. Będę chciał też sprowadzić samiczkę, więc jeśli by się to wszystko udało i poszło zgodnie z planem, no tutaj leży samczyk, jeśli poszłoby zgodnie z planem, no to jeszcze będzie jedna samiczka do dopuszczenia też za jakieś, no myślę, że od kupienia bym jej dał 2 tygodnie na 2 tygodnie na takie oswojenie, też na taką kwarantannę, żeby zobaczyć, czy na pewno nie jest na nic chora, bo już teraz miałem tak, że samca sprowadziłem, a okazał się chory, no nic z niego nie było. Ale cóż, no tak czasami to bywa z tymi królikami, więc zobaczymy, jak to będzie. I co? I w tym filmie to myślę by było na tyle. Dzisiaj też niezbyt długi film. Chyba wszystko, co miałem powiedzieć, to powiedziałem. 10 sztuk zostało zaszczepionych. Już też powoli. O, te też coś kichają i właśnie ta samica kicha. I też muszę sobie to sprawdzić. Też nie widać, że miał jakikolwiek... No właśnie. Czasami jej się tak zdarzy i ma taki, no... Chwilę to trwa. Później przechodzi, wczoraj na przykład tak miała raz, a później cały dzień tu praktycznie byłem i nic nie słyszałem.
No nic. Tak, co chciałem jeszcze powiedzieć. Też już tutaj zostały umyte wczoraj poidła. Miałem nawet wczoraj film nagrać, ale dosyć był intensywny dzień i nie zdążyłem. Zostały już umyte poidła, więc na święta już są przygotowane. Została też mieszanka na święta przygotowana. Już zbożowa, bo kupiłem właśnie też wczoraj, kupiłem 3 worki granulatu i worek na razie, znaczy 2 worki jęczmienia, ale worek zużyłem już na zrobienie mieszanki, więc jest 100 kilo mieszanki zrobione i na najbliższe, no zobaczymy jak to pójdzie. Zależy od tego, jak pójdzie z wykotami. Na 2 albo 3 miesiące to powinno starczyć, a zobaczymy. Znaczy jeśli, <laughs> chyba że całkowicie by poszło źle z wykotami, ale myślę, że jednak to jakoś pójdzie ok. Dobra, także w tym filmie to by było tyle. Zapraszam Was na live'y, które, jak mówiłem, odbywają się co poniedziałek praktycznie. Czasami też co wtorek, ale głównie jednak co poniedziałek. No i jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i komentarz. Już jest coraz, widzę, lepiej z tymi łapkami w górę. Pod ostatnim filmem było chyba jest 34 albo 35 łapek, więc mam nadzieję, że teraz będzie jeszcze lepiej i że też wyświetleń będzie więcej, ale to zobaczymy, jak to będzie wyglądać, więc dziękuję wszystkim za oglądanie i do następnego.